Ludziska, witam was Komboter, wracamy do kolejnych odcinków, do kolejnych wrażeń w grze FIM Speedway Grand Prix. Mamy po polsku, bo ktoś zwrócił uwagę w komentarzach, dlaczego nie mam po polsku. Nie przeszkadzało mi to jakoś zbytnio, ale w końcu mówię, jest okej, zmienimy sobie po prostu język. Będzie też łatwiej może ludziom, którzy chcą to zobaczyć. 7 Grand Prix za nami. Dzisiaj jedziemy 8 Grand Prix, jest to Grand Prix Danii w miejscowości Kjørgaard. Zajebiście. Ale jest. Pierwsze co, wchodzimy do garażu, musimy po ostatnim bardzo nieudanym Grand Prix poprawić i naprawić nasz motocykl. Także już mamy silnik naprawiony, sprzęgiełko też sobie naprawimy. To by było z takich istotnych rzeczy. Opony, na pewno trzeba zakupić komplet opon. Tu mamy fulla, tu mamy fulla. No to dobra, to najważniejsze. Tu właśnie myślałem nad zmianą ramy. W końcu mnie stać. No, tu waga motoru. A czemu mamy teraz 77, a ten... Co mamy tam najdroższą? A nie stać nas przecież. Aha, nie, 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 dobra, to jest minimalny ten. Dobra, dobra. Już kapuję. Nie, ramą nie będziemy się zbytnio spinali. Ja myślę, że na początek warto mieć dobre sprzęgło i silnik. To jest przede wszystkim podstawa, jeżeli chodzi o motocykl. Olejów to tu mamy tyle, że możemy w całej Warszawie frytki usmażyć tyle z oleju. O szkurka. 5000 za silnik są. To się kurwa kręci. Moment obrotowy. Dobra. Jedziemy na tym. To jest medium, zbieramy hajs. Mamy punkcik po tym zepsutym sezonie. Musimy wziąć trening. Nie znam kompletnie tego toru. Przeprowadzamy się do Danii. Casa Arena. Horsens. Grand Prix Danii. Powiem tak, no chciałbym całą serię Grand Prix dotrwać do końca i najlepiej jakbyśmy zdobyli mistrzostwo, tak? No ale zobaczymy, jak to będzie. Póki co jest to medium, może nie chcę myśleć, co będzie na hardzie. Tu gdzieś, kurde, dajcie no jeszcze chwilę, bo ja sobie muszę zobaczyć sterowanie. Ja pamiętam, że w poprzednich seriach FIM Speedway Grand Prix była możliwość jazdy na jednym kole. Dociąż motocykl. Aha, chyba że nas tam było tak, sprzęgło, no może. Co, zgasł? Nie.
Nie no, ta kamera to jest szalona, nie? Testuję jazdę na jednym kole, ale ta spacja nie działa w ogóle, także... Myślałem, że... Ło, pany! Ale żem zmolestował lodówkę chyba z napojami. Nic się nie stało, dobra. Zróbmy jeszcze raz start. Znowu krótki tor, no strasznie nie lubię tego. Wolę jednak, jak te proste są dłuższe. Ale wyszczelił, jebany, jakbym tak startował. Już się trzeba łamać. To jest podobnie jak było na wcześniejszym Grand Prix. Tutaj są proste bardzo krótkie, czyli tu nie będą się liczyły długie biegi, tylko krótkie znowu. Za szeroko Janowski, ale pewnie będzie chciał wrócić na... Tak jest. Oh my god. O, tak trzeba brać zakręty. Wjechanie z toru. Ale spokojnie, dobra, nie ma problemu. Ja myślę, że tutaj na pewno trzeba się pobawić przełożeniem. Jeżeli my zwiększymy przełożenie. Przełożenie odpowiada za twoje przyspieszenie oraz maksymalną prędkość. Wyższa wartość przełożenia zapewnia lepszy start kosztem maksymalnej prędkości. No to damy wyżej, wyżej damy, bo to jest króciutki tor. Ja myślę, że na 3 można dać. Zobaczymy, jak to będzie się startowało tym. Aż go dźwiga, ekstra. Ale 96 jest, to jest bardzo dobrze. Jeżeli mamy 96 km na godzinę na prostej, to ja myślę, że spokojnie, że zyskamy na tym przyspieszeniu. Bo za szeroko. Kurwa, się patrzę na telefon zamiast grać. No i już, pojechał. Dobra, zaczynamy Grand Prix. Gdzie my przenosimy się do Grand Prix, do Danii, gdzie rozgrywamy ósmą kolejkę serii Speedway Grand Prix. Szybkie kuknięcie na phone. Coś mi tu ludzie atakują.
Był akurat Janowski, byliśmy tam. Runda siódma, Horsens, Dania.
Zaczynamy zawody.
Pięknie.
Zobaczmy, jak dziś będą walczyć zawodnicy na torze.
Ale komentatora to wzięli chyba z 5, 10, 15. Kurwa, przecież on nie komentował nigdy. Już w pierwszym biegu Janowski. Nie, rozpocznij zawody. Tak, w pierwszym biegu. Sak.
W czerwonym kasku Maciej Janowski. W niebieskim Tomasz Jonasson. Biały kask to Niki Pedersen, a żółty Jarosław Hampel. Wystartowali.
Wystartowali, a Janowski jak zwykle kurwa poszedł na obiad.
To się mogło źle skończyć. Jarosław Hampel zostaje wykluczony.
Nawet nie zdążyłem nic zrobić, kurwa. Pokaż to, że jak tyś to zjebał, Hampel. Dobra, dawaj, przyspiesz. Oczywiście Janowski... Ale dźwiga, no po tym przełożeniu te koło tak idzie do góry. A on zajebał w bandę. Się położył. Dobra, muszę uważać, bo przez te przełożenie... Ja se zmienię, bo kurde mi tak dźwiga koło, że to jest szok.
Od wewnętrznej stoją Maciej Janowski, Tomasz Jonasson, Niki Pedersen.
Pedersen w kasku białym! I nie ma Hampla w żółtym, bo to jest kolor moczowy, on się wyjebał.
Ruszyli! Niebezpieczna sytuacja.
Musiałem to zrobić, bo bym kurwa nie wykręcił znowu.
Na prowadzeniu Tomasz Jonasson, Maciej Janowski. Na końcu Niki Pedersen. Wysuwa się na prowadzenie.
O, ale ten komentator to jest biedny.
Na prowadzeniu Niki Pedersen. Maciej Janowski.
Spokojnie, do czasu.
Niki Pedersen traci pozycję.
Janowski po wewnętrznej już wchodzi na lidera. Ale ten zakręt tu, kurczę, znowu zmieścił się tak.
Pierwszy Niki Pedersen. Wyprzedza rywala.
Ile jeszcze mamy?
Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Maciej Janowski. Niki Pedersen.
Janowski będzie walczył.
Wysuwa się na prowadzenie. Wejście w ostatni łuk. Niki Pedersen jest klasą dla samego siebie.
Aj, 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 jednak drugie, jednak drugie.
Wspaniałe widowisko.
Minimalnie.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Starcie dwóch dotąd niepokonanych zawodników. Który wyjdzie zwycięsko z tej walki?
Jak dwóch, jak jest czterech. Spokojnie, opony jeszcze mamy. Dzika karta na pierwszym torze, czyli Duńczyk w kasku czerwonym. Drugi Janowski w kasku niebieskim, trzeci będzie Chris Holder w kasku białym, a przy bandzie w kasku żółto-moczowym Greg Hancock. Oby się wyjebał tak jak Hampel.
W czerwonym kasku dzika karta. W niebieskim Maciej Janowski. Biały kask to Chris Holder, a żółty Greg Hancock.
Poszli! Łokieć, łokieć. Równy start całej czwórki.
Jak równy, jak ja zawsze przecież jadę na końcu.
Chris Holder na prowadzeniu. Maciej Janowski ostatni.
Janowski będzie atakował po wewnętrznej. To jest przecież jego wewnętrzna.
Niebezpieczna sytuacja.
Teraz troszkę szerzej.
Chris Holder wysuwa się na prowadzenie.
I wewnętrzna Janowskiego.
Na Chris Holder dał się wyprzedzić rywalu.
Ale znowu za szeroko. I już wskakuje Holder.
Pierwszy Chris Holder wysuwa się na prowadzenie.
Teraz byśmy wyjechali konkretnie tam.
Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę.
Króciutki jest ten tor. Króciutki, strasznie króciutki.
Na prowadzeniu Maciej Janowski.
Boże, co ja robię? Jedź, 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 jedź.
Wejście w ostatni łuk. Chris Holder wysuwa się na prowadzenie. Chris Holder jest klasą dla samego siebie.
Jest pierwszy ex aequo z Holderem.
To był fascynujący wyścig.
Janowski, o to chodziło. Ciężej, ciężej, nie wiem dlaczego ciężej. Coś musiałem
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
poknucić.
Czy Jason Doyle zasmakuje goryczy porażki?
Ja niech zasmakuje swojego potu. Na razie nie ma żadnej możliwości. Zastanawiam się, czy jeszcze puścić ten wyścig na tych oponach. To jest wyścig 9. Nie, zmienimy. Mamy 4 komplety. Ja myślę, że nie ma co ryzykować. Zmieniamy na nowy komplet opon. Olej jest po każdym turnieju, także spokojnie. Reszta mamy na dobre tempo zużycia, że tak powiem, części, także możemy działać.
Od wewnętrznej stoją Tai Woffinden, Andreas Jonsson, Maciej Janowski i najbliżej bandy Matej Żagar. Ruszyli! Łokieć, łokieć. Równy start całej czwórki. Na prowadzeniu Maciej Janowski jest wykluczony.
Ale musiałem zjechać z toru, bo znowu tym stupionym startem jednak te mniejsze przełożenie, czyli szybsze przyspieszenie mi dźwiga tak koło, że szok. To sami widzieliście. No.
Od wewnętrznej stoją.
Tragedia, tragedia.
Ta kolejność na mecie. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Aj, obejrzy niepotrzebnie. Szkoda, no kurczę, szkoda, bo
Od wewnętrznej stoją Niels Christian Iversen. Kolejność na mecie.
znowu ten start nie jest taki, jak ma być.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
Zastanawiam się, co by można było zrobić, żeby ten motor lepiej się trzymał. Ciśnienie w oponach wpływa na przyczepność maszyny. Wyższe ciśnienie sprawia, że motocykl będzie bardziej responsowany na łukach. Czyli bardziej będzie... Aha, będzie go bardziej wyrzucało, tak? Ja myślę, że tu musimy zmniejszyć, bo my odpadniemy przez to. Ale znowu przyczepność mamy, to trzeba by było się może pochylić do przodu, kurka.
W czerwonym kasku Chris Harris. W niebieskim Niels Christian Iversen. Biały kask to Jason Doyle, a żółty Maciej Janowski. Wystartowali. Łokieć, łokieć. Równy start całej czwórki. Niebezpieczna sytuacja. Niels Christian Chris Harris spada na ostatnie miejsce.
Janowski będzie ciągnął i będzie chciał atakować po prostej. Ale on uwielbia te wewnętrzne i wewnętrzną atakuje Iversena.
Niels Christian Iversen dał się wyprzedzić rywalom.
Nie!
Niels Christian Iversen wyprzedza.
Kurwa mać.
Pierwszy Chris Harris wyprzedza rywala. Niebezpieczna sytuacja. Chris Harris spada na ostatnie miejsce.
Co ja robię, Boże?
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Wejście w ostatni łuk. To się mogło źle skończyć. Jason Doyle wjeżdża na metę.
Trzecie miejsce, ale po jakiej heroicznej walce nad swoim motorem.
To był fascynujący wyścig. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
Ten motocykl kompletnie nie działa na tym torze, nie wiem, co się dzieje. Także... Tragedia, tragedia. Ja muszę chyba... A w ogóle mamy uszkodzony silnik. Tak? O, i to bardzo już. A nie można go zmienić, nie? Można. Ale ten ma... O kurde, ale ten ma 82. Nie, no ja myślę, że tutaj musimy, kurczę, na tym jechać, bo to jest... 102, no to trzeba nie zmieniać tego silnika. Opony na pewno musimy zmienić, bo to już wchodzi w fazę bardzo istotną.
W czerwonym kasku Maciej Janowski. W niebieskim Krzysztof Kasprzak.
Nie lubię tego toru, nie lubię startować z pierwszego toru z tego względu, że jest tu ciasno, łatwo wyjechać z toru i uzyskać dyskwalifikację.
Biały kask to Mikael Jepsen Jensen, a żółty Troy Batchelor. Wystartowali. Łokieć, łokieć.
Ale dobrze, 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 ktoś leży, nie?
Równy start całej czwórki.
Pięknie, Janowski wychodzi na prowadzenie póki co.
Mikael Jepsen Jensen dał się wyprzedzić rywalom.
Ale żeby nie za szeroko pojechał.
Troy Batchelor.
Musi wrócić do tej wewnętrznej.
Ostatni Mikael Jepsen Jensen wyprzedza.
Na razie Janowski bardzo dobrze.
Na prowadzeniu Mikael Jepsen Jensen. Wyprzedzony.
Że tak powiem, według harmonogramu.
Troy Batchelor. Ostatni.
Znowu on za szeroko się trzyma tamtej prawej strony.
Pierwszy Maciej Janowski. Tuż za nim Krzysztof Kasprzak. Sytuacja zmienia się diametralnie.
Ja mam nadzieję, że dojedziemy.
Mikael Jepsen Jensen wyprzedza rywala.
Ostatnie dwa wiraże. Tutaj spokojnie Janowski musi teraz skupić się przed sobą.
Maciej Janowski od startu na prowadzeniu. Wejście w ostatni łuk.
O, już spokojnie, przewaga bardzo wielka. Janowski dojeżdża do mety.
Maciej Janowski wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko.
Bardzo ważne 3 punkty dla Janowskiego i według mnie, no to już będzie chyba półfinał, czy jeszcze...
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Woffinden nie wchodzi do półfinału. Aha, już mi pole startowe zostało jedno, bo też jeden z moich przyjacieli, który ogląda serię FIM Speedway Grand Prix i w sumie ja tego nie zajarzyłem, bo w Grand Prix przecież jest tak, że każdy sobie losuje tor. Tu akurat wszyscy byli przede mną, dlatego nie mam nic do gadki. A wcześniej nie wiedziałem, cały czas jeździłem na czerwonym, na czerwonym, na czerwonym, na czerwonym. Nie, jedziemy z nowymi oponami, bo tu nie ma co oszczędzać. Mamy jeszcze na finał, powinniśmy też mieć oponki, także... Półfinał. Nie ma źle.
Od wewnętrznej stoją Maciej Janowski, Greg Hancock, Niki Pedersen i najbliżej bandy Krzysztof Kasprzak.
Jest kolejny półfinał z rzędu. Oby teraz tylko dojechać.
Ruszyli! Niebezpieczna sytuacja. Niki Pedersen jest wykluczony.
Niki Pedersen jest wykluczony, ale ja nie wiem, czy tam nie pomogłem mu w tym wykluczeniu, gdyż się wypierniczył i to tak dość konkretnie. Tak mi się wydaje, że ja mogłem się przyczynić do tego najbardziej. No wydaje mi się, że moja tarcza chyba pomogła mu w tym, żeby pocałować ziemię jak nasz kochany papież.
Od wewnętrznej stoją Maciej Janowski, Greg Hancock, Krzysztof Kasprzak.
Jedziemy dalej. Wystarczy być na drugim miejscu, żeby wejść do finału. Także z tej trójki jeden nie wchodzi. Chciałbym, żebym to był ja i Kasprzak.
Poszli! To się mogło źle skończyć. Maciej Janowski został na starcie.
A nie piernicz.
Na prowadzeniu Greg Hancock wysuwa się na prowadzenie.
O, Hancock będzie tu chciał pokazać, jaką ma w sobie moc i siłę, ale Janowski mu na to nie pozwoli.
Greg Hancock dał się wyprzedzić rywalom.
Wchodzi na pierwsze miejsce w tym momencie, ale to jest dopiero początek. To jest dopiero początek, można powiedzieć, że już, że połowa.
Krzysztof Kasprzak ostatni.
Ale nowe opony pokazują, że warto je zmieniać.
Maciej Janowski na prowadzeniu. Krzysztof Kasprzak wyprzedza rywala.
No i defekt.
Maciej Janowski nie wystąpi w powtórce.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Jesteś pierwszy w drodze do finału Grand Prix Danii i nagle nie z twoich umiejętności zajebiście eksploduje silnik. Dziękuję, defekt, mamy po zawodach. No to już jest skurwysyństwo jawne. Stara się człowiek, żeby coś było.
Od wewnętrznej stoją.
Teraz na pewno tracimy.
Grek kolejność na mecie. Grek pozostały dwa miejsca.
Na pewno tracimy.
Komu uda się awansować?
No, jest ósme miejsce.
Zwycięzcą dzisiejszej rundy Grand Prix jest Krzysztof Kasprzak.
Tracimy na pewno lidera w klasyfikacji ogólnej. No dla mnie porażka po raz kolejny, kurczę, no siódme, ósme miejsce, no to nie są miejsca, w których mamy walczyć. Jeszcze nie mamy porażki, bo odpal Hampel i Petersen. Jak ja to wygram takim tempem, to będzie mega ciekawie. Ale chciałbym to wygrać z przewagą. Masakra. Dobra, wiecie co, to by było na tyle, bo nie chcę, żeby te odcinki trwały bardzo długo, bo wiadomo, tego się nie chce oglądać. Także po raz kolejny pokazałem, jak dojeżdża się na ósmym miejscu, niestety. Ale było widać ewidentnie, że to nie jest z mojej winy, tylko po prostu złośliwość rzeczy martwych. Mój silnik nie wytrzymał tych zawodów i po prostu powiedział, że pierdoli to idzie do domu, nie? Wkurzony trochę jestem, ale nieważne. Jeżeli wam się podobało, jeżeli chcecie mnie zmotywować do kolejnych odcinków, żebyśmy nagrywali Grand Prix, wystarczy łapka w górę i to w sumie tyle. Komentarze także mile widziane, także trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o paluchu. Na razie to tyle, do zobaczyska, cześć.